Rajd dla nas był dzisiejszy rajd był dla nas kolejną nauką. Rozpoczęliśmy z nastawieniem bardzo bojowym. No niestety samochód w ogóle nie skręcał. Silnik fajnie się napędzał, ale samochód nie skręcał. Po dwóch pętlach, bo mieliśmy dużo szczęścia, że ukończyliśmy rajd, bo było gdzie się ratować. Po dwóch pętlach zmieniliśmy opony na siedemnastki, dużą, twardą oponę i czasy widać były dużo lepsze. Na odcinku szóstym, przepraszam, na piątym OS-ie, nie wiem, jaki czas nam wyszedł, ale widziałem na tabeli, że całkiem niezły. Na ostatnim OS-ie znowu się troszeczkę ratowaliśmy, ale no, jest to nauczka. Nigdy nie jeździłem autem rajdowym w takich warunkach, w takim upale i w takim mocnym może silniku i nie wiedziałem, że te piętnastki będą zmielone po prostu. Ale generalnie no, jest to nauka, idziemy do przodu, no, zbieramy punkty do licencji, brakuje nam jeszcze trochę, dzisiaj za wiele nie zdobędziemy, o ile w ogóle. No jest okej, no. Najbardziej dzisiaj doskwierał oczywiście upał.
Numer 14, Jacek Anioł, Katarzyna Cedor, Citroen Xsara, Automobil Klub Śląski. Jak się spisała pilotka?
No wzorowo, wzorowo, jak kierowca zmienił opony i pojechał w miarę z głową, to pilotka go tak prowadziła przed czasem.
Czyli jesteście zadowoleni?
Oczywiście, no, dużo nauki, no kolejna nauka, upalny rajd, dobór opon, no nie mamy doświadczenia takiego, to cały czas się uczymy. Jesteśmy zadowoleni, że dojechaliśmy do mety, bo jak widać po liście wiele załóg ukończyło rajd.
Gratulujemy i witamy.